Cześć wszystkim! <laughs> Zacznę ten odcinek od tego, gdzie jestem, czyli jestem na Węgrzech, na kempingu Thermal w miejscowości Sárvár. Troszeczkę ten odcinek zacznę nudno, bo no tak mi się wydaje przynajmniej, no szczerze. Oprowadzę Was po kempingu, pokażę Wam sanitariaty, jak byliśmy na termach, no i dodatkowo wybraliśmy się wieczorową porą na miasto. Dajcie mi znać szczerze w komentarzu, jak to w ogóle wyszło, bo nie mam obycia z kamerą. Jeżeli macie jakieś cenne wskazówki, to dajcie znać, będzie mi bardzo miło i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. No i jesteśmy. Zobaczcie. Tutaj jest piękny hotel. Byliśmy w środku, ale nie będę Wam pokazywała, niech każdy sam przyjedzie. Tutaj jest recepcja. Tu są parcele. Niektórzy mają, widzę, przyczepy nad całym rokiem zostawione. Ciekawe, jak to w ogóle finansowo wygląda. Nie mam zielonego pojęcia, ale nie wiem, czy chciałabym, żebym tak przyczepa stała całym rokiem na dworzu. No i teraz zobaczcie. Tutaj mamy tak naprawdę takie budynki. To są takie toalety, miejsca w sezonie oczywiście letnim do wykorzystania. No bo teraz zimą pokażę Wam inne sanitariaty. Tutaj nie było wszystko pozamykane, więc nie miałem jak Wam nawet pokazać. No i tak pokrótce Wam pokażę, bo są piękne parcele. No i zobaczcie, wszystkie są jednak we żwirku. Tu jest plac zabaw dla dzieci. No i idziemy dalej. Tam jest bardzo dużo Czechów. Nas tam akurat nie postawili. No nie wiem dlaczego, ale nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Pytali, czy mamy rezerwację, nie mieliśmy. O, i tu są też domki do wynajęcia. Tu stoi nasz kamper. Tu znowu widać recepcję. I zobaczcie, i tam jest miejsce docelowe, do którego się właśnie wybieramy. Więc naprawdę nie mieliśmy daleko.
To chyba się idzie do toalety. Tak. Tu się myje, tu myje się naczynia, tu się pierze, tu się bawi. I plac zabaw, tu się myje dzieci, a tu jakiś dziwny numer.
To są numery parcel, Laura. O, mąż już poszedł przodem.
Samochód! Jaki samochód? Jaki samochód? Śmiesznie. Ale to jest jakiś śmieszny samochód.
Kolorowy, co?
To wygląda jak clown. To tak. Patrzcie.
Chodź, Lauri. Idziemy.
Zimno w ręce. Czekajcie na mnie.
Chodźcie, pokażemy łazienki. Chodźcie. No jest.
Nie na psu.
Nie wolno, jest zakaz psów. Dobra. Chodźcie, pójdziemy damską zobaczyć.
Do
Mhm. Światła automatyczne. Patrzcie, jak ładnie.
Odgrodzenia mi się to podoba. Patrz, ty się mogą mieć swoich chleb.
No.
O, tutaj.
Tu jest prysznic.
To się nazywa łazienka.
Tutaj. To się nazywa łazienka.
Co? O, patrz, tu też. Tu też.
O.
Tu też jest. No.
Gdzie się światło zapala? Czekajcie, nie wiem, gdzie się światło zapala.
Tu.
Nie.
A.
Nie wiem, gdzie się światło zapala,
Co? Ja też.
ale jest czyściutko i ładnie.
O. Ja wiem! Zapaliliśmy tu.
O, gdzie?
Patrz, tu klapka jest.
A, żeby wodę ten, żeby się nie zamoczyło. Dobra. O, a tutaj wyjdziemy. Weźcie, znajdźcie światło, dzieciaki.
O Jezu.
Tu, dalej jest klapka, zobaczcie, o. O, i patrzcie, i tu można umyć naczynia. Tu i tu jest pralka, już ktoś widzę, że korzysta.
Chodź.
No.
Ja. Patrz tam.
A tu jest na zrzut szarej wody, bo to jest na sezon zimowy.
Majkioza.
<laughs> Dzieciakom się podoba oczywiście. Zakaz podpasek. <laughs> Moje
Pożar.
wesołe krasnoludki.
Świeci się podpali. A tu chyba dla chłopaków jest.
Tu jest dla chłopaków, Kuba.
Nie wolno palić.
Tak, jest zakaz palenia u chłopaków. Tak, Kuba?
O, tata pali.
Kto pali?
Tata.
Mhm. Dobra, idziemy.
To ja będę mógł. Taki wielki świat, mama, nie, nie pytaj.
To się tu.
Taki wielki świat, mama, nie pytaj.
O. No trzy.
Taki wielki świat, mama, miła Ewa, nie pytaj.
O. A teraz tu się to wkłada w to. O.
Au.
Co, boli? Boli, bo ci przycinam.
Już nie ma.
Już nie boli? O.
A, teraz zabola.
No, już.
O, już nie boli. Tam jest budka z kuleczkami. Jaka wielka zjeżdżalnia. Szkoda tam nie idzie.
Ten cały ten kompleks.
Pójdziemy tam.
Ale w lato.
Na lato.
Jaki wielki zamek.
To dla dzieciaków zjeżdżalnia.
No.
Szkoda, że tylko to na lato. Ej, zobaczcie, tam wielka żaba jest. Wielka żaba. Gdzie? Tam żaba.
Gigantyczna żaba. Czy to jest zjeżdżalnia żabowa? Nie wiem. Tak, debowa.
Moja żona wchodzi do...
No do czego, mężu, już twoja żona wchodzi? No wchodzi, wchodzi na termy.
Zobacz, muszę trochę przespinać.
Gdzie dzieciaki?
Zobacz, i tak
Chodzicie na termy? Nic nie mów.
No i weszliśmy. Teraz wam pokażę, jak tutaj wygląda wejście. Idziemy. Zobaczcie. Piotr się zorientował właśnie, że tymi bramkami nie można wejść.
Potrzymać kółko?
Podtrzymam kółko. Właściwa bramka. No i wchodzimy na basen. W takim razie. A co? Co? Nagrywam sobie, jak wchodzimy, tak.
Nagrywasz?
Nawet złapałam swój zegarek z tymi tobołkami.
Czekajcie, a tu jest damskie, męskie?
Mi się wydaje, że jest rodzinne po prostu.
Co? Ale
No. No i w tym momencie zaraz już kończę nagrywanie, no bo nie będę nas nagrywała w szatni. Tutaj nie pokazuję ludzi właśnie na basenie. No i zobaczcie, i teraz patrzymy, patrzymy, patrzymy i są moje kochane dzieciaki już w ferworze zabawy. No, teraz wam pokażę. Troszkę się rozejrzymy wspólnie. Tutaj już są zewnętrzne tereny. Tutaj jest basen z falami. Bardzo fajna sprawa dla dzieciaków. No i teraz się zbliżamy do strefy tutaj dla dzieci akurat. Jest zjeżdżalnia pierwsza. Tak, i to jest ta strefa rodzinna. Jacuzzi. To jest fajna taka huśtawka tutaj dla niemowlaków.
No i jesteśmy. Trochę taka dżungla. Moje dzieci uwielbiają zjeżdżanie każdego typu. Czy u Was jest tak samo? Dajcie znać w komentarzu. A tutaj Wam pokażę duży basen olimpijski. Tu jest, zjeżdżalnie są od 1,20 m, czyli dla takich większych dzieci.
Mężu podoba?
No i nasze rozmowy inteligentne.
Bardzo dobrze.
<laughs> Ciepła woda?
Ciepła woda.
Moczymy dupki.
Kompleks jest dobry.
Laura jest niezadowolona.
Jest w najcieplejszym basenie jesteśmy.
A Laura jest niezadowolona, że takie tam małe dzieci siedzą i kąpią się i woda im ciepła płynie na głowę.
Czyli
Na dworzu.
gdzie?
Powiedz, że dzieciom nie pozwoliłeś wyjść i siedzą i pilnują wyjścia na zewnątrz, żeby chociaż wiaterek poczuć.
Tam?
<laughs> Ale nie weszli.
Nie?
Nie, pilnują. Ale tam mniejsze dzieci są i rzeczywiście mówią, że jesteśmy niesprawiedliwymi rodzicami.
A tam jest. A. Oni są. Ale czapek nie mają. Jeszcze czapkę, żebym miał, to nie to wyszło.
To co, skoczyć do szatni po czapkę?
Gdzie?
No w szatni mają czapkę. Mogłabym wyskoczyć.
Ale tu dobrze. To jest dobra temperatura.
No i po rozmowie. A tu się bawią nasze dzieciaki. Bardzo mi się podobała ta ściana deszczu, ale nie, zabrakło mi modela, żadne z dzieci mi nie dopisało, żeby mogła to je nagrać i Wam pokazać. No i przyszła czas na przerwę troszeczkę od wody. Wybraliśmy się, żeby sobie trochę zjeść. Tu pokażę Wam tak paragon. No ceny jako tako, powiem Wam szczerze. No jedzenie dobre, najedliśmy się. No nie wiem, co tu więcej Wam jeszcze powiedzieć. <laughs> A tu za chwilę, zobaczcie, wyszliśmy z restauracji. No i zobaczcie, nie ma, zima, nie zima. I tutaj są aktywności wszelakie na dworzu. No i ludzie ćwiczą. Szkoda, że mnie tam nie ma. Nie no, żartuję. Choć wiem, żeby i tak by mi się przydało. Na pewno nie zaszkodziło. A tutaj zobaczcie, z Laurą wyszliśmy sobie na dwór.
No. Wypłynęłyśmy na dwór, tak?
Tak. Ja się cieszę, bo tata nam nie pozwalał.
To ci nie pozwalał?
Albo mi. Tata mówi, że jedzie a weszłam, chłopaki są w innym basenie, a ja znowu. Mi się podoba. Czym gadamy?
O, gadamy o tym, że już wracamy. Ciekawe, czy chłopaki się skapną, że nas tak długo nie było, co? Będzie miały przechlapane.
No.
Jak obejrzy...
Chyba ty będziesz miała.
<laughs> Zobaczymy, czy się dowie ojciec z odcinka.
No i się
Nie? Co nagramy? No a to zobaczcie, jak chłopaki spędzają czas razem, bez nas. My trochę zgrzeszyłyśmy. Ciekawe, co Piotrek na to powie po fakcie. A tutaj patrzcie, mój Kuba, który uwielbia zabawy z wodą. Ja też uważam, to fajna forma rozrywki i świetna zabawa. Rozwija zdolności motoryczne. Często rodzice mają opór, żeby dziecku pozwolić przelewać wodę w domu, więc uważam, że w takich miejscach to bardzo fajny pomysł w ogóle. No i w tym miejscu zakończę pokazywanie Wam term. Bardzo mi się podobała ta zabawa. A teraz Wam przejdę i pokażę, jak spędziliśmy wieczór. No i zobaczcie, wyszliśmy sobie z kempingu. Już nie pokazywałam samego początku, jak wychodziliśmy. Bardzo fajne miejsce, fajna lokalizacja, dużo sklepów, knajp i tego wszystkiego. No, pogoda nam nie dopisała, więc nie będę trochę ukrywała, ale nie było źle, bo wynagrodziła nam widokami. Początki tego zamku sięgają XIII wieku, choć obecna budowla w dużej mierze pochodzi tak naprawdę z późniejszych okresów, zwłaszcza tam z XVI i XVII, kiedy zamek był wielokrotnie przebudowany. Zamek pełnił kiedyś rolę w twierdzy obronnej, a z biegiem czasu po prostu stał się rezydencją szlachecką, a dziś jest jednym z popularniejszych miejsc. No i zobaczcie, teraz sobie przeszliśmy i pospacerujemy. Nie będę tu ukrywała, trochę jestem kiepska z topografii, więc jak się trochę zakręcimy na tym filmie, to proszę tak was bardzo, nie zwracajcie na to uwagi. Nie będę udawać, że wszystko robię idealnie. A w tym miejscu zrobiłam jeszcze ze dwa zdjęcia mojej córce. To wam teraz pokażę też.
Pójdź stąd.
Widzę.
Kuba to chyba z cukru, bo cały czas siedzi pod daszkiem. Fajne jest to, że nawet jak spacerujemy, to widzę taką radość tych dzieci. Aż się chce dalej wyjeżdżać. Nie wiem, czy to was nakręca, czy to mnie nakręca, ale jest to kręcące, prawda? A tutaj tak naprawdę można byłoby sobie coś kupić, pooglądać rzeczy, ale całe szczęście wybraliśmy się koło 7, akurat już większość z nich zamknęła swoje stoiska, więc zawsze zostało coś w portfelu więcej, bo tak to czekałyby nas wydatki z dziećmi. Nie wiem, pewnie wy też tak macie, jak my. Zawsze im się wszystko podoba. No i tutaj jest to miejsce, co się zakręciliśmy, ale zaraz zobaczycie stajenkę. No i jeszcze Wam powiem na dodatek, że w tym momencie już zbliżamy się ku końcowi, bo to najdłuższy film, jaki na chwili obecnej w ogóle zmontowałam. No i co? No i żegnamy się z Wami tym pięknym akcentem, w pięknym miejscu. No i uważam, że z piękną stajenką. Ciekawe, czy Wam też tak się podobało, jak i mi.
No, prawdziwa taka, co?
W takiej wersji to jeszcze nie widziałam w chwili obecnej, jak żyję.
No.
A dopiero żyję 37 lat.